Tam jest nasz hotel, o tam. A tutaj idziemy na miasto. Tą dróżką. Tam się szło też na jadalnię. Tym parkiem można dojść do jadalni. A tam jest nasz pokoik. O tam. Dobra, chłopaki, idziemy. Zobaczcie. A tam był nasz hotel. Tam też idzie dojść dookoła miasteczka. Tędy i tędy. To jest piękny park. Troszkę później sobie pójdziemy pocykać zdjęcia w tym parku, co? O, mam nadzieję, że widać dobrze. Widać. Tam jest druga część hotelu. O. <laughs> To jest tatuś, to jest Miłoszek, synusiu. <laughs> Gdzie idziemy, Miki?
Yeah, peace, peace, peace.
Tak, do sklepu piciu kupić.
Yeah.
Dokładnie, do sklepu.
O, tu, tu jest.
Tak.
O, basen. Basen.
No i tam zaraz będzie to do wynajęcia.
Tak.
O tam. Moszku, tam rowerki wynajęliśmy, prawda? Pamiętasz?
Tu jest.
Gdzie były rowery wynajmowane? Pokaż.
A tutaj.
No to pokaż, idź pokaż. Tam? Dobrze pokazuję.
A, a ta tutaj.
No, zaraz pokażemy. A gdzie jemy jedzą, jedzą śniadanka, obiady? Zaraz pokażesz. Gdzie jest stołówka? O tam. Tam, tak?
Co się dzieje?
Tam jest stołóweczka.
Nie. O, o, tu.
Tak.
Tak. No.
A po drugiej stronie jest do wynajęcia. Samochody bądź rowery, nawet dla dzieci z koszyczkiem. Fotelikiem w sensie. Koszyczki też są, jak ktoś chciał na zakupy, na rowerze to też są, jest taka opcja.
Teraz mam mamkę?
No? Zaprowadzi was. Tutaj można sobie na dworze też fajnie stoliczki zjeść.
Tak.
W środku też duża jest. I tutaj właśnie to, co mówiłam, do wynajęcia sobie. Rowery, samochody. I też niedrogo, bo pytaliśmy, no to tak siedem osiem euro. Za rowery płaciliśmy. Chodź, Miłoszku. Idziesz? osiem euro, tak? osiem euro, nie? Za rowery? Tak. No za jeden oczywiście, no to za szesnaście złotych, euro, przepraszam, szesnaście euro za dwa to myślę, że jest okej cena. Więc jak coś, to polecamy tutaj. I fajne rowery, bardzo lekko się prowadziło. Misiu, daj rączkę. I tu przechodzimy właśnie przez ulicę. Stop, bo autko. I tam właśnie się idzie po lewej do supermarketu. Już bardzo bliziutko mamy, fajny duży supermarket. A tutaj na miasto, tam możecie dojść do... Idziemy? Nie jeszcze. Jedzie tam autko. Musimy poczekać. I teraz. I tam dojdziecie na plażę. Prosto, prosto, prosto. Cały czas prosto. I będzie piękne morze. Później was tam zaprowadzimy i wam pokażemy. A właśnie. Moi drodzy, na wyspie jest dużo kotków. Zobaczcie, jeden akurat się tam schował pod autem w cieniu, sobie fajnie leży, ale są różne kociaczki. Różne kolorki, mały, duży. Dużo. Przy hotelu też wieczorem szczególnie jest bardzo dużo kotków. Więc dzieci mają frajda, radochę. Chyba że też fani kocio maniaki też są, więc też będą zachwyceni. A teraz idziemy do sklepu po zakupki. Zobaczcie, jakie słodycze. Duży wybór milki. M M M'sy już się widzę kończą. O, tam duża paczka. Miłoszek ostatnio chciał. On uwielbia te M M M'sy. Różne tutaj takie KitKaty. O, lajony. No niektóre to są u nas, ale tego na przykład u nas nie spotkałam. O, tutaj są z Nestle. Takie. Zobaczcie, jaki wybór w chipsach. I też fajna cena. Takie rodzaje chipsów. Burrito.
Tego w Polsce nie ma, nie?
Pokaż. O, tego nie ma w Polsce, takiego dużego Seven Daysa. Mega, Super Max. Tu są takie.
Takie duszki u nas są, nie? A tutaj są takie nietoperki. Troszkę inne duszki, inaczej wyglądają. O, te mamy, ale inną wersję trochę. Te muszą być dobre, minionkowe. Bo tak wybierają chyba, że ze względu na, na to dla dzieci, nie? Że minionki, może.
Co?
Skarbie, nie? Zobacz, minionki są, rupeczki. No.
Te.
Pokaż. Weźmiemy, spróbujemy i damy znać, tak? Spróbujemy i wam damy znać, czy dobre te duszki. To znaczy, sorry, minionki, bo Miłoszek wziął minionki, zobaczymy, nie?
Ta.
Czy dobre.
Ta o obe.
I powiesz, tak, widzom, czy dobre?
Ta łasą.
No.
A ta.
Dasz znać, czy dobre? Okej. Zobaczcie, tutaj macie soki. Miłoszkowi bardzo smakuje ten jabłkowy w słomce, więc jak ktoś będzie z maluchem, to polecamy, bo dobre. Tylko go my akurat ten, bo bierzemy większy, taki o, to rozcieńczamy mu z wodą, bo jest bardzo słodki. Więc mu tak pół na pół robimy, ale ten jest ok w słomce, jak gdzieś tam na mieście potrzebujecie, to jest ok. Wody.
Tam.
O, Snickers, Mars, napoje.
Ta. Kia. Ka.
Takie.
Kia ska. Kia ka. Kia ko.
Takie wody różnego rodzaju. I Coca-Colę też znajdziecie.
Ko. Yes.
Schweppes, Nestea. Są też polskie, nie?
Odi kan.
Co, Miłoszku?
Ko korati. Ko.
Cola.
Ko.
Nie wiem.
Odi padi.
O, takie wielkie płatki śniadaniowe.
Ko. Ta. Ko. Ta.
O, Nesquiki, a jakie fajne z podusią.
Dobra mi się.
Płatki, o.
Ta piątki co mamą.
Tak, to są Liony.
Ta.
Fitness.
Ja.
Jak ktoś dba o linię też jak najbardziej.
Tapki.
Tam też macie różne fitnessy.
Ta. O. O ten pas.
To co u nas
Widzisz?
widzę. Są takie dżemy, marmolady.
Ta ten.
Tak, tu są te takie typowo greckie.
Tu tam na dół. Wow, pas.
Zobaczcie, tu macie różne alkohole. O, Heineken, co jest u nas? Mytos, greckie piwko. Tu jest mytos w puszce limonkowe. No, tu są greckie piwka. Mytos chyba pił Michał, ale to jest takie nam popularne. Reszty to tak nie wiemy, jak smakują.
Zobaczcie, ile macie tu mnóstwo naprawdę przypraw. No mnóstwo tego. Nie, tak też nie wiem, czy można nagrywać, więc tak wam to pokazuję tzatziki. No mnóstwo, cała aleja. Tutaj macie oliwki i tutaj pełno oliwek. No tu jest jakaś taka extra virgin. Ona około dziesięć euro, dziewięć siedemdziesiąt. Dokładnie. No różne oliwy. My akurat sobie wzięliśmy też tą. Wybraliśmy akurat tą. Albo tą, już nie pamiętam, chyba tą. Nie, tą jednak wymieniliśmy na tą. No duży wybór.